Dobry skun po pyrach palony, dobry skun płuco łapie. Wydech, wdech, o ile złapiesz. Niektórzy wychodzą na dwór z piasku zrobić zamek w piaskownicy, niektórzy w piaskownicy na polu robią zamek przed chatą. Trochę inna gwara wpada na wplątane słowa w trakcie rozmów pomiędzy Polakami. Ziemniaki z pola zbierać można, pyry mówi też. Wungiel do pieca kopą górnik w kopalni, piec będzie gorącą wodę robić. Robię rymy rymowane, rymem niezrymowane z rymem nowym, bo mi nie wychodzi to też tak, że tak to określę. Spróbuję rymu teraz wpisać trochę, może wyjdzie, może, może. Pyra szaman ze smakiem, w ognisku czas przeleżał odpowiedni, żeby zapełnić żołądek, by był pełny. Szaman, pyra, ziemniak przypieczony dobrze, może drugi, może, może. Jest też dobrze przypieczony, pole puste już, pyry pozbierane, dawaj jedziemy, ja się nazbierałem. Wpadamy na podwórku, skiermany, zapalniczka podpala, gramów bite. Siedzę na tarasie, obserwując wodospad powstały w górze. Gdy do jeziora wpada ściana wody, ja podpalam, nie papierosa w podobie. Tylko kopię, rozkminę mi dobrą w głowie i podaję tobie, nie chcesz? Wątpię, lecz nie namawiam, wiesz dobrze o tym, że nie robię tego, choć wiem, chyba nie odmówisz, patrząc po reakcji na twojej mordzie. Reju, masz zapal sobie, weź bucha, dwa lub trochę więcej i trzymaj jak najdłużej, to dobrze cię pierdolnie. A to nie w tym rzecz, podążać drogą, on pali, ja nigdy nie paliłem, to nie odmówię, gościu mi wpierdoli, dobra kurwa biorę. Nie podążaj drogą na skróty, jak odmówisz też jest dobrze, twoja sprawa, czy zaciągniesz, bardziej kieruj się w tą stronę, wszystko na spokojnie i łapiesz. 1, 2, 3, masz i wykrztuszasz, pyta czy dobre powolnym głosem, serce pyta czy dobre powolnym głosem, ty serce mocniej trochę stuka, bo strach jest, że pierdolnie, nie wiesz czy wytrzymasz, ale po chwili jest dobrze, odpowiedź brzmi jest spoko, wyluzowanym głosem, ale jakbym miał spalić tego bata, to nie wiem czy bym spalił go, ponieważ powiedziałem to wiem, że nie wiem, gdy poddałeś się już końcówce, nie szczaiłem kolei swojej, a ja przecież palę tuż po tobie, kilka łapię i oddaję, zmiana na zmianę podajemy sobie. Na spokojnie patrzę, a to już koniec jest. Na szczęście, szczęściu humor dopisuje, to odpalam drugą muzę, tłumi tu baba z czystego dźwięku z głośników lubię posłuchać.
Dobry skun po pyrach palony, dobry skun płuco łapie. Wdech, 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 o ile złapiesz. Wypuszczamy, przerwa, powtórz tak, dobry ten stan jest bardzo fajnie. Dobry skun tak, ładnie pachnie, dobry skun tak, klepie dokładnie. Ja czuję dobry skun, jest wdech, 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 o ile złapiesz. Wypuszczamy, przerwa, powtórz tak, dobry ten stan jest bardzo fajnie. Konwersacja trwa pomiędzy typy na wesoły temat, kręcąc bata w palcach. Jest dobrze, klasa pierwsza, pole jest szerokie, mamy dużo możliwości, myślę, że się zgodzę, horyzonty duże, dobre.